Nazywam się Maria Skłodowska. Jestem osobą z macicą. Dziś już wiecie, że dwukrotnie dostałam Nobla, ale droga do tego nie była usrana ryżami.
Wszeteczne niewiasty, tylko jedno wam w głowie. Na modlitwę już! Już, akysz, akysz!
Szybko przestałam się interesować chłopakami.
Naprawdę?
Ulala.
Nikt nie chce mi w to uwierzyć.
Bolało, jak spadłaś z nieba?
A ciebie, jak wyszedłeś z podziemi?
A co, taki ze mnie diabełek?
Nie, masz mordę jak kret.
To znaczy jeden mnie zainteresował, ale on nie zainteresował się mną.
Nie no, naprawdę tak się ubrałaś na pierwszy wykład? W spodnie? O Boże, jaka jestem mądra, jaka jestem niezależna, chyba ktoś tu gwiazdorzy. Lepiej zjedz Snickersa.
Moją prawdziwą miłością była nauka. Ale w tamtych czasach studia dla kobiet nie były takie oczywiste. Myślałam, że we Francji będzie łatwiej, ale jak to mówią grabarze, po trupach do celu. Ale nawet jak już dostałam się na uczelnię, nie było mi łatwo. Profesorze Brusa, zapoznał się pan z wynikami moich badań?
Cipciuś, twoje badania są niedorzeczne. Nie ma czegoś takiego jak polon.
Na szczęście przyjaciele zawsze mogą na siebie liczyć.
Jak leziesz, części od roweru.
Radek, co ty jesz? Nie wiadomo, gdzie to leżało.
No.
Weź to. To jest sama chemia.
O, lubię 7 dni sa. <laughs> Patrz, zobacz, to jest ten. To on nazwał mnie łańcuchem.
Badania prowadziłam we Francji, ale w głębi serca pozostałam prawdziwą Polką. Eureka!
A co to moje kochanie tutaj robi?
Piotrek, musisz mi się do wszystkiego wpieprzać?
Ale super! Ale się świeci! Marysiu, ale to wymyśliliśmy.
Ja wymyśliłam. Wiedziałam, że moje odkrycia będą zmieniały ludziom życie, ale chciałam też zrobić coś dobrego dla kobiet. Ty też musisz walczyć o swoje prawa. Bądź inspiracją dla przyszłych pokoleń.
Będę walczyć do końca życia.
Trzeba mieć wytrwałość i wiarę w siebie. Trzeba wierzyć, że człowiek jest do czegoś zdolny i osiągnąć to za wszelką cenę.
Powiem ci, Marysiu, że od kiedy układa ci się w pracy, to naprawdę promieniejesz. <laughs> Super tutaj wygląda.
Co?
<laughs> Nic, słuchaj, muszę chyba sobie kupić coś czarnego czy coś.